Ta słynna wypowiedź pana profesora Adama Strzembosza, bodajże z osiemdziesiątego dziewiątego albo z początku dziewięćdziesiątego roku, pamiętam doskonale tę wypowiedź, że sądownicy, sędziowie sami się oczyszczą, no okazała się po prostu albo naiwnością, albo jakimś projektem politycznym, żeby nic nie zmieniać w wymiarze y, wymiaru sprawiedliwości, ponieważ sądy się wcale w zasadzie nie oczyściły. Natomiast jeżeli pan pyta o układ, no więc mamy do czynienia z pewną zamkniętą korporacją zawodową. Jak to powiedziała pani sędzia z, z Naczelnego Sądu Administracyjnego, tak, pani sędzia Irena Kamińska, jest to nadzwyczajna kasta ludzi.
Irena Kamińska, sędzia.
Cytuję, nadzwyczajna kasta ludzi. I to pokazuje stosunek części, podkreślam części, bo nie chcę tutaj do jednego worka wszystkich sędziów. W Polsce mamy dziesięć tysięcy sędziów i są bardzo różni, są też, większość jest jednak sędziów bardzo rzetelnych i którzy w sposób niezwykle profesjonalny wykonują swoje funkcje. Natomiast tak naprawdę dominującą rolę odgrywa pewien establishment tego środowiska, który z kolei pilnuje, żeby reprodukować następne generacje sędziów według ze swojego rozdania, ponieważ nigdzie w Konstytucji nie jest napisane, że sędziowie mają wybierać sędziów, a sędziowie, ten establishment, tak, a ten establishment sędziowski chciałby sam siebie wybierać i teraz wszelkie próby reformy tego wymiaru sprawiedliwości traktuje i tutaj bardzo tak faryzejsko zasłania się czy obłudnie niezawisłością sądów, yy, zamachem na trzecią władzę, no i różne inne tam opinie czy uwagi na ten temat padają, które są absolutnie nieuzasadnione.
A tak jest właśnie.
Ten obszar naszego funkcjonowania wymaga naprawy, bo ja przypomnę, że my w Polsce, jeżeli chodzi na obywatela, płacimy najwięcej na wymiar sądowniczy w całej Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi na liczbę sędziów na sto tysięcy mieszkańców, mamy największą w krajach Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o szybkość orzekania, to mamy drugą od końca po Włoszech. Tu trzeba przyznać, że Włosi są z nami, bo się czeka około przeciętnie dziewięćset dni na rozstrzygnięcie sądowe, co pokazuje, że jesteśmy w obszarze totalnej patologii, ponieważ zwłaszcza w sprawach gospodarczych, zwłaszcza w sprawach cywilnych, również w sprawach karnych, gdzie szybkość kary, jej nieuniknioność i sprawność sądu decyduje o tym, że jest szacunek dla państwa, czy praworządność jest przestrzegana, mamy do czynienia z totalną patologią. Ja znam sytuację, że do dnia dzisiejszego osoby, której postawiono fałszywe zarzuty w dwa tysiące pierwszym roku, do dnia dzisiejszego sprawa oczyszczenia przed instancjami sądowymi nie została zakończona, czyli już w siedemnastym roku ta osoba w stresie ze swoją rodziną, niesłusznie pomówiona w roku dwa tysiące pierwszym roku. Zresztą w mediach ten przypadek był opisywany. I takich sytuacji niestety mamy bardzo wiele, a powiedzmy sprawy cywilne potrafią sześć siedem lat na rozstrzygnięcie czekać. Nie mówię już o, też o sprawach gospodarczych, które doprowadziły do upadku niejednej firmy i niejednego przedsięwzięcia.
No właśnie, tu